Witajcie. Dzisiaj chciałem poruszyć temat kompostowania, ale nie w takim tradycyjnym znaczeniu, jak to robią ludzie na działkach. Gdyż takich filmów to widziałem już setki. A ja chciałbym poruszyć temat kompostowania na dziko, który tak naprawdę odbywa się bez naszej pomocy. Mam tutaj taki fragment dzikiej działki, jak widzicie, mocno zarośnięty. No i tutaj natura tworzy swój własny kompost. Tutaj już troszeczkę go zebrałem, ale może podejdźmy tutaj przy samym pniu olchy i zobaczcie, cóż to jest. Już jest piękna ziemia. Tutaj jest zgrabiona wierzchnia warstwa, to właśnie liście, jakieś obumarłe gałązki. No je to warto odrzucać. No ale z takiej powierzchni ja zebrałem już 3 taczki. No i to jest czwarta taczka. Raczej będę go używał do ściółkowania. No to jest taka materia i przetworzona, i nie. Natomiast jest jesień, a liście jeszcze na drzewach, więc tutaj większość liści ma przynajmniej rok. Są z zeszłego sezonu. A może część, kilka takich opadłych, bardziej chorych lub niedożywionych liści, które już spadły w tym roku. No ale widać, że tutaj jest też dużo materii z dawniejszych lat. Dość ładnie to wygląda. Więc myślę, że jako uzupełnienie dla grządek podwyższonych lub podsypka pod krzewy taki materiał może się okazać wręcz idealny. No i tutaj miejsce, w którym korzystam z tego dzikiego kompostu. Jak widzicie, robi to za dobrą ściółkę. Nawet pies nas odwiedził. Na kartonach bezpośrednio rzuconych na ziemię, pod którą nawet jakieś tam, jak widzicie, chwasty rosły, więc karton pewnie będzie dobrym izolatorem. Tylko z takich grządek podwyższonych to najchętniej bym się pozbył patyków. I tutaj to już jest takie dość mocno wymieszane i to jest dość trudne. No a drugie miejsce, no to ściółkowanie pod malinami. No i tutaj patyki w ogóle chyba nie będą nam przeszkadzały. Zobaczymy, jaki będzie efekt tego ściółkowania. Pole to, ten zagon był dość mocno zarośnięty chwastami pod koniec sezonu, więc zobaczymy, czy to coś pomogło. No a więcej o ściółkowaniu to oddzielny film do tego stworzę i tam przejrzymy wszystkie metody ściółkowania, jakie na swojej działce stosuję. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach.